Początek XXI wieku. Włosi postanawiają swoje przestarzałe kamuflaże z rodziny M1929 oraz wariacje amerykańskich Woodlandów zamienić na coś nowocześniejszego. Wprowadzają wobec tego wzór, który nazywa się po włosku Mimetico Vegetata, a znany jest ogólnie jako Vegetato. Vegetato nawiązanie do nazwy po prostu roślin. Sam kamuflaż oparty, znaczy wydawał mi się przez długi czas, dopóki nie wpadł w moje ręce, że jest kamuflażem pikselowym, ale po bliższym przyjrzeniu się na wzór okazuje się, że jest to po prostu zwykły układ plam. Jeżeli spojrzycie teraz na mnie, zauważycie, że na tle resztek jesiennej roślinności nie jestem tak samo zielony jak te wszystkie resztki listków, z tego prostego powodu, że ten kamuflaż przeznaczony jest do działania na terenie Włoch. A tam, pamiętajcie, bardziej gorąco, mniej wody i ta roślinność jest przesuszona. Stąd właśnie taki, a nie inny odcień zieleni. Mamy tutaj też oczywiście trochę brązów, trochę takiej oliwki, trochę czarnego, z tym, że ten czarny nie jest do końca czarny. Pierwsze skojarzenie, jakie nasunęło mi się po zobaczeniu z bliska tego wzoru, to to, że jest to ewidentnie nawiązanie układem plam do brytyjskiego DPM-a, ze względu na to, że mamy tutaj pełno takich kulek, które na oryginalnym DPM-ie występują. Oczywiście kamuflaż nie występuje tylko w wersji na tereny przesuszone leśne. Mamy również wersję pustynną w kilku odmianach odcieni, ze względu na to, że tak jak u nas różni producenci stosują różne barwniki. Mamy, jeżeli dobrze pamiętam, w 2020 roku wprowadzoną wersję dla ichniej marynarki, czy też jednostek specjalnych marynarki wojennej. Mamy także, jeżeli dobrze pamiętam, wzór cywilny, który oparty jest na multicamie, czyli układ plam dokładnie taki sam jak w przypadku zwykłego vegetato, ale kolorystyka jak w multicamie. Przed Wami ni mniej, ni więcej, tylko ubiór ochronny, coś a la amerykański ECWCS, a nasze ubranie ochronne 128, czyli taki pseudo Goratex. Bardzo mi się ten wzór zawsze podobał i do ubrania ochronnego na pewno dokupię sobie jeszcze kiedyś mundur, jeżeli tylko znajdę w swoim rozmiarze. A melduję, że to jest właśnie Moro, czyli WZ68 łamane przez Mono.